Cześć, witajcie moi kochani bardzo, bardzo serdecznie. Jesteśmy w serii filmików krótkich, wyjaśniających podstawowe rzeczy dotyczące magii i magicznych działań. W ostatnim filmie opowiadałam Wam o świecy ołtarzowej <clears throat> i jej znaczeniu, do czego jest potrzebna, jak ją wykorzystać. Natomiast chciałam opowiedzieć Wam o świecy dekretowej. Ja teraz jesteśmy w trakcie robienia dekretu na bogactwo. Moja świeca dekretowa jest tutaj, w tym momencie zgaszona, bo nie czynię. Jak to, czym się różni świeca ołtarzowa od dekretowej? Świeca ołtarzowa towarzyszy nam w każdych działaniach magicznych. Natomiast świeca dekretowa jest taką świecą rytualną. Można to tak nazwać, dlatego że dekret, który powtarzamy codziennie, tutaj u mnie na kanale znajdziecie różne dekrety na miłość, na odcięcie kodów i matryc, na odcięcie karmy, na bogactwo, na intuicję, na wzrost. Są różne dekrety. Taki dekret, jeżeli zakładamy, że będziemy wzbudzać swoją energię właśnie przy pomocy dekretu, robimy przez dwadzieścia jeden dni. I do tego poświęcamy, do tego rytuału, bo tak to należy nazwać, poświęcamy świecę ołtarzo-, tfu, świecę dekretową. Jak to działa? Bierzemy jedną świecę na dwadzieścia jeden dni, zapalamy ją przed wypowiedzeniem pierwszego dekretu, pierwszy raz dekretu. Zapalamy ją, może popalić się pięć minut, mówimy dekret, słuchamy dekret, piszemy dekret, są różne sposoby. Po czym po pięciu minutach od powiedzenia tego dekretu gasimy ją najlepiej palcami albo kapturkiem. Nadchodzi dzień drugi. Zapalamy swoją świecę, mówimy dekret, gasimy paluszkami. Przychodzi dzień trzeci. Zapalamy świecę, mówimy dekret, gasimy po dekrecie paluszkami. I tak przez dwadzieścia jeden dni. W ostatnim dniu e, mówienia naszego dekretu, minimum dwudziestym pierwszym, zapalamy świecę, mówimy dekret i pozwalamy świecy wypalić się do końca. Nie jest ważne, jaką wielkość świecy weźmiecie, dlatego że jeżeli Wam się świeca skończy, starą dobrą zasadą można przenieść ogień na następną, nie ma problemu, ale jeżeli weźmiecie dużą, to ten ostatni dzień mówienia dekretu jest po to, żeby tą świecę dekretową dopalić do samoistnego zgaszenia. Tym się różni świeca ołtarzowa od dekretowej. Ołtarzowa towarzyszy nam ciągle w naszych działaniach, natomiast dekretowa przy konkretnym, jednym dekrecie. Jeżeli chcemy zrobić drugi dekret, bierzemy drugą świecę, I ten sam cykl, czyli zapalamy ją przed dekretem, mówimy dekret, gasimy po dekrecie, a w ostatnim dniu dekretu spalamy świecę do samoistnego zgaszenia. Mam nadzieję, że dosyć jasno to wszystko opowiedziałam i teraz już będziecie wiedzieć, czym się różnią dwie podstawowe świece. Ołtarzówka, która towarzyszy mi przy magicznych działaniach, chociażby przy nagrywaniu filmu, bo to też jest dla mnie magiczne działanie, bo mówię o magicznych rzeczach, i dekretowa, która jest rytualną, minimum dwudziestojednodniową świecą. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Pamiętajcie o łapkach, buźkach, lajkowaniu i innych ważnych czynnościach na kanale. I do zobaczenia w innych krótkich filmikach. Do zobaczenia. Pa, pa.